Mnie nie zadowolił i, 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 i to po prostu to w jakimś sensie wpływa na ocenę. No wpływa. I to jeżeli jest ktoś wyjątkowo, jak to mówi tu chcący rozszerzać, chętny, jeżdżący i drugi, no to wiadomo, że mimo woli ten będzie szedł szybciej, a, a ten no niestety, no, taka praca, taka płata. No i tak sobie no widzisz, dlatego, wiesz no, i, a tutaj to ja uważam tylko inny temat, że tak jak już tak sobie tu rozmawiamy, powiedzmy, w jakimś takim dosyć krótkim okresie po naszych rozmowach, po tym wszystkim, jeżeli już to zauważyłem u Pana cechy, cechy powiedzmy, wie Pan, takiego, jak to mówi, sobie po pierwsze ciąg do przodu, bo to, to jest to nie jeden, to jak to mówi, czasami może i coś myśli, ale nie przyjdzie, więc to mówię, to są różne, bo na tą cechę się składają różne jakby takie podskładowe, czy to właśnie się czasami trochę upomni o swoje, czy tam przyjście, co by można było, a dlaczego to tak późno.
No nie, no to oczywiście, to jest takie życie, takie życie. To jest. Mhm.
No i a to w kontekście się tak zaraz przekłada trochę takie cechy działacza. I to powiem szczerze, że
Tylko niech pan zwróci uwagę na jedną rzecz, że działa...
to ja nie mogę powiedzieć, że to jest wada, bo to nie powinna być wada i ja też tak nie oceniam, tylko jak mówię, że, że po prostu tak jest, tak jak już rozmawiamy, czy tak jak ale nie, nie akurat w tym, że pan nie spełnił, bo akurat oczekiwań, to jak już to mogę mieć tylko natury technicznej i do tej pory to wszystkie pan spełniał, bo, bo jak to mówi, no szybko techniczne, że tak powiem, specjalności robi, naukę to nie idzie w lat, tylko faktycznie i nie ma zastrzeżeń do wykonywania pracy ilościowo.
Mhm.
Nie mówię, że tak jak w jak pan z tych nadzwyczajnych pan się przywozi, a tu pan jest Dudka, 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 jako już załatwione, to wie pan, to tutaj ja mogę tylko chwalić i tak cały czas jak już rozmawiam. A to, że cechę ktoś ma taką, no jakby urodzony organizator, w sensie takim działaczy, no to, no to ma, ale, ale, ale to jest też, że nie każdy to ma. No,
Znaczy, wie pan, no to ja też się powiem szczerze wahałem, czy podjąć się tej, tej, tej funkcji. To jest bardzo duża odpowiedzialność. Wiem, że generalnie cecha działaczy związkowych w moim odczuciu też tak jest, jest negatywnie postrzegana. Natomiast związek związkowy nierówny, poza tym jest jedna rzecz. To, jaki jest związek dany tam, załóżmy w firmie, to, to ludzie tworzą ten klimat.
no tylko
A ludzie mamy takich, jakich mamy. Ja uważam, że mamy dobrych ludzi, bardzo dobrych.
uważam, że również bardzo dobry. I, i tu mówię, wszystko powinniśmy zrobić, żeby właśnie nie doprowadzić albo przełamać tą opinię dwa, dwukrotnie.
Także tutaj, wie pan.
Raz, jakby w siłach naszych własnych, bo no tak jak oni czasami taka, jakby takie zewnętrzne odczucie na przykład części chłopaków ciśnienia, ale to tak i od razu jest jakby taki negat.
Mhm. Mhm.
No, czyli nie doszło, żeby ten negat się pogłębiał, bo to będzie ze szkodą tylko dla naszego oddziału nikogo.
Mhm. Znaczy, znaczy, znaczy wie pan co, bo to jest...
Czyli w rozmowach, czyli jak mówię, w spotkaniach i dlatego staramy się tutaj czy zrobić, czy właśnie, żeby czy w takich rozmowach, czy w innych, no bo przede wszystkim jakby same rozmowy, a potem pewne już i działania, no będą na plus, na przełamanie czegoś tam.
Znaczy, panie dyrektorze, ja powiem tak, że, że ja nie będę tego y, mówił, że tak powiem, wypominał, ale to, że akurat w naszych szeregach związkowych nie ma nikogo z ciśnień, to też jest zasługa samego działu ciśnień, bo panowie, nie będę z nazwisk wymieniał, chodzili i przestrzegali i wręcz yy, odwodzili od zapisywania się w związku. No tak było. Pewne konkretne osoby, ja wiem, kto to jest i tak było.
Kwestia rozstrzygania, no wie pan, dlatego mówię.
I wytwarzanie opinii wokół mojej osoby na przykład jako kogoś, kto negatywnie działa, no to też jest trochę...
Ale pan, na razie nie mówimy o sobie, tylko pan mówi o tam działaczu czy o działaniu, czyli no taka jest jakby ten pierwszy, że a, no to już na negat.
To jest...
Ale jeszcze nie biorąc jakby szczegóły co, gdzie i jak, no bo może to znowu pewne życiowe sprawy, niestety nieprawidłowe chyba, no, powodują, że większość czasami ludzi tak jak wszędzie, no niestety mając pewne stanowiska, czasami może coś przy okazji chce dla siebie i, i chwała mu, bo można chcieć, tylko nie przede wszystkim, a na końcu jak już.
Ja rozumiem, że tak jest. No dokładnie, dlatego, panie dyrektorze.
I czyli proporcje, wie pan, to nie jest sprawa, że coś nie trzeba sobie myśleć, tylko proporcje, w jaki sposób się do tematu podchodzi.
Mhm.
I to powoduje, że no niestety zależy, a to jak organizują to i tak dalej. Ale to, co mówię, to to zobaczymy, bo nasza praca jest powiedzmy jakaś taka, no przede wszystkim nasza tutaj własna jakiś, czy nie podsycania dodatkowych, czy tam właśnie poprzez jakieś tam y, złe, czy tam jakieś, jakieś już nie mówię o jakieś tam typu tam pod telefon, bo jeden kolega koledze przekazał czy coś.
Znaczy,
I drugi temat to, to potem na zewnątrz powiedzmy sobie, czy gdzieś, bo to też jest tam jakaś tam zawsze jeszcze powstała opinia, bo pan mówi, że dobra, że organizacja, to oczywiście, że tak jak wszystko wie pan, można powiedzieć tak, sama idea komunizmu jest świetna, tylko że te idee realizują ludzie.
znaczy,
I jeżeli ludzie źle zaczną, to każdemu się mówi, no to tamci komuniści, bo się kojarzą z ludźmi.
oczywiście. Dokładnie, dokładnie. Znaczy, no ale, wie pan,
A nie zasada, bo może zasada idei to już nawet nikt nie pamięta.
no no właśnie,
Ale ludzi i działanie pamięta. No.
to jest przykre. Powiem tak, przede wszystkim przykre jest to, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku generalnie Solidarność, bo taka jest prawda, straciła w oczach y, ludzi. W moich też, osobiście.
Nie pan.
A to, że akurat związek powstał pod...
Przypadek.
Y, to jest czysty przypadek.
No myślę.
No to...
I wie pan, straciła dlaczego? Niestety straciła. No po prostu podczepiły się wszyscy ludzie, co się mieli nic wspólnego z Solidarnością.
Oczywiście i chęć własnego zysku, no, no.
Dokładnie. Przejęto interes własnych grup, przejęto tylko znaczek i niestety poszło to wszystko Taka, taka, taka tutaj prawda, tutaj to i dlatego no nie, no, jest to, co jest, ale tutaj niezależnie od tamtych, ja mówię i tu, to, co pan mówi, no zawsze będzie potem istotne, jak się będzie to przekładało w jakichś takich właśnie działaniach no, ludzi z tej organizacji.
Znaczy, ja, ja rozumiem, że ja jako osoba, która jest e, jako wiceprzewodniczący, jestem oczywiście kojarzony, tak, w Warszawie, czy, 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 czy ogólnie, tak, jako negatywny. No w porządku, no.
Znaczy wie pan, ja rozumiem tak, ja tam przede wszystkim jak zawsze rozmawiam tutaj, jeżeli to mnie przede wszystkim na dzień dzisiejszy, przede wszystkim tu interesuje pan jako pracownik, inspektor realizujący tutaj swoje zadania i wie pan, ja akurat nie mam zawsze, na pewno żadnych, jeżeli tutaj jeszcze jakichś zastrzeżeń. Warszawa tam czasami to ja się ktoś coś, albo no ludzie z zewnątrz, bo to jest tak, że czasami ci z oddziału, czy gdzieś się mniej znają, a nazwisko słyszą, no to mogą jakieś takie rzeczy tam jakoś się pytać, czy gdzieś tak, że tutaj akurat nie ma naprawdę zmartwienia, bo jak to mówi, no pan u mnie tutaj jest, jeżeli chodzi na bardzo dobrych papierach, jest młody, sprawdzający się, a przy okazji chce też, też szukam, jeden nie chce swojego czasu tracić na dodatkową działalność, bo to też jest, jest to też wysiłkiem jakimś.
Wie pan, powiem szczerze, że mi też się nie chce. Powiem wprost. Powiem panu wprost. Dla mnie to też jest wysiłek.
No.
Wie pan, to też nie jest mi na rękę.
Właśnie.
Lepiej siąść z boku i narzekać po kątach, tak?
Na wszystko, dlatego ja mówię, to można to też ocenić jako pewną, pewną, jak to mówi też i zaletę samych tutaj jakby cechach pana, tylko że jak mówię, no, jak mówię, no, finish wieńczy dzieło, tak, czyli no istotne będzie zawsze jak już potem, znaczy zaczniecie w sumie, jak to się będzie i co to się będzie i gdzie to się będzie, jak to mi potem przekładało, no bo to będzie tak odbierane, no tak jest prawda.
To, to nie jest wyjście. To nie jest wyjście. Znaczy, wie pan, najważniejsze jest to, yy, i to jest największy problem, że teoretycznie zarząd, tak, czy nasze kierownictwo wyraża tutaj opinię z jednej strony oficjalnie pozytywnie, tak, chcemy działać ze związkiem, chcemy pomóc tej firmie, ale tak naprawdę na rękę w zmianach żadnych nie idzie. Bo niech pan zwróci uwagę, że tak naprawdę po, no, po tym spotkaniu z prezesem, bardzo pozytywnie zakończonym, dużo wynikało do przodu, ale tak de facto tutaj zmian jakichś specjalnie nie widzimy.
Ale proszę powiedzieć, że zmiany to, że wie pan, to no, jak sto lat ma, ja już to robię ponad dwadzieścia, to nikt nie wyruszy te zmiany.
Nie, no ja rozumiem, ale
I, i, i trudno, że mówię, on jakby tu, to tylko związkowo optymista, jakby oni dobrze, że tacy są, <laughs> mogą wierzyć, wie pan, działania czasami bywają długie, uciążliwe, czy tam, a te zmiany, no, ale jak nie ma tych działań, no to i trudno myśleć o zmianach. Bo teraz tak, te każde zmiany, bo to, co panowie na przykład, nie wiem, czy to zaproponują, wystąpią, bo też są prezes jako prezes musi to jakoś tam, nie wiem, przemierzyć w stosunku do swoich wyobrażeń i tak dalej, więc to, bo to za każdym razem to jest jakieś, jakieś przedstawienie swoich wyobrażeń sprawy.
Nie no, oczywiście. Nie no, przede wszystkim chodziło o jedną rzecz. Nasze spotkanie ostatnie miało na celu uświadomienie prezesowi, że są problemy, które my chcemy rozwiązać i że tymi problemami nie są osoby. Bo cały czas słyszeliśmy takie głosy, że to jest za Stankiewiczem, że to jest za Jakubowskim, że tam coś jeszcze innego. Wie pan, to są takie, powiedzmy sobie, dziwne teorie, ale fakt jest taki, że są po prostu zwykłe problemy inspektorów i nie tylko z naszego oddziału, tylko one są zbieżne z problemami innych. Chcemy po prostu coś załatwić dla ludzi.
No, no ale to się wszystko zgadza, przy to mówię, do załatwienia to jak mówię, zawsze takie, no kilka tych, tych torów, w co i w jakim, w jakich tematach. Nie? Dlatego no jak najbardziej tu uważam, że, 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 że jak mówię, no możemy my, bo kiedyś była tak zwana Rada Zakładowa, to był powiedzmy też wybierany ogółem zakładu.
Mhm.
Wtedy można było zawsze powiedzieć, że przedstawiciel on przychodził tam, do niego ludzie zgłaszali, co ich bolało, czyli też jakiś pośrednik. Yy, bo wtedy yy, z tym gdzieś, mówię, można poprzez teraz tak zwaną no to Radę Dyrektorów pewne tematy. Wszystko, ale to tak, organizacji może jakichś tam sposobu wykonywania pracy na przykład, no, można może próbować tę tabelę, nie wiem na ile, jak to mówi tu wniosek na przykład jako dyrektorów prezes przyjmie, czy nie przyjmie, bo mówię tu w tym temacie, no bo polityka płacowa też typowo jest w gestii tylko powiedzmy prezesa, no to bo nawet główny księgowy czy dyrektor ekonomiczny to tam dojdzie to po decyzję do niego, no. Mimo że on odpowiada za finanse, ale decyzja jest za
Znaczy, znaczy w, ty, w tematach płac to, to, to po prostu ludzi, e, no powiedzmy sobie, zaniepokoiło to to, że robili specjalności i dostawali podwyżek, no bo tak było, konkretny przypadek.
Znaczy, no ale to
To, że ja podałem przykład własny jako tej osoby zatrudnianej, to u nas, u nas.
nie, ale, ale to u nas ja, ja takiego nie powiem. Kto, który jeszcze, że tak powiem, z inspektorów, jeżeli musimy przejść i, i nie, nie boli, to nie możemy ogólnie, bo to mówię.
No na przykład Piotr Zarzeczny. Nie no, takie przypadki były konkretnie. Arek Nowosadko, Piotr Zarzeczny zrobili specjalności, następne Jarek Wójcik po którejś tam nie dostał podwyżki.
Nie no.
No także to są takie przypadki nieodosobnione. To było tylko zaznaczenie problemu. Ja oczywiście mogę na własnych przykładach, żeby, żeby...
Zarzeczny pamiętam, że był jakiś okres, że faktycznie tam się tam zgubił i potem wystąpiliśmy i tutaj ostatnio dostał.
No. Ale ta jedna podwyżka mu przypadła. Tak samo i Nowosadce i Wójcikowi. Po jednej podwyżce wszystkim przypadło.
Nie, nie, no Wójcikowi to już nikt nie mówi, że mu przepadła, bo Wójcik to idzie co roku, bo powiedzmy jego, no chociażby w polityce w miarę, w miarę szybko stwierdziliśmy, czy chcemy dalej na głównego specjalistę, żeby dociągnął, a, ale musi mieć, musi też przejść przez szczebel ruchowodni tam.
Mhm. No to widocznie już jest wyrównane. Nie no, ja... Nie, nie, oczywiście.
I, i akurat u Wójcika powiedzmy sobie, to ja bym najmniej, jak już To jest to był Nowo, Nowosadko nie, on Jastrzębski, tak.
Tak, mówiłem. Ja, ja, ja powiem tak, osoby, które, które generalnie w jakiś tam sposób straciły, czy też nie dostały, powiedzmy, jakieś kwoty, to tak. No to oczywiście może zacznę od końca. To jest Zarzeczny, to jest osoba Łukasz Lilla, to jest osoba Radek Śniadek, to jest osoba...
No Łukasz Lina to zrobił specjalność pierwszą i przeszedł na inspektora, bo inaczej by nie doszedł.
No, ale kwota miała być trzy tysiące pięćset brutto.
No. Nie, no tak, ale to, to było to, jeżeli by zaczynało trzech, ale że to wtedy u nich wyszło, że no, jak to mówi, za mało doświadczenia i tak dalej.
No ale to jest ta sytuacja... Nie, nie, ja, panie dyrektorze, w porządku, ja tylko mówię o osobach, które coś tam, a jak to tam to...
Tak, to, to wyszło, że tu akurat jak to mówi, teraz idziesz po specjalność, to następne będzie, ale to zawsze to pięćset, nie?
No. Także wie pan, no ja ale pięć stów jesteśmy w plecy, tak?
To akurat to wynikło.
Powiedzmy sobie wprost.
Wie pan, no.
No, nie, ja tylko mówię o tym, że są takie osoby, tak?
Macie jeszcze szansę <laughs> dojść do, bo to akurat jesteście wszyscy, którzy zaczynacie, bo to, to jak ci to nie kończą.
Nie, ale szansa jest zawsze. Panie dyrektorze, ja, ja powiem tak jak świnka wale, wie pan, jest wędka, na końcu jest kiełbaska, piesek biegnie, nie? I on zawsze ma szansę dobiec.
No tak.
Bo to jest tak z nami, nie?
Nie no, dlatego, dlatego, dlatego tylko ja to był uprzedzany, się nie okazało, że nie wiem, no, popracujecie osiem lat i, i kiełbasa już się zjadła, czy, czy wędka już skończyła.
No nie, ale to kurczę, bądźmy poważni, nie?
No, bo nie no.
Nie, nie, panie dyrektorze, tak całkiem serio.
Nie poważnie, ja nie dlatego, że pan przecież raz mówię, ja nikogo naprawdę ani nie żałujemy, ani nie ten może.
Hmm? Hmm? Panie dyrektorze, ja powiem, ja powiem panu tak między nami, po koleżeńsku.
No ale, no lećmy dalej.
Yy, aha, dobra, Łukasz Lilla, Radek Śniadek, to jest to samo, początek, tak?
Nie ma? Tak, to oni byli obaj to
Jastrzębski i ja to też początek. No a Nowosadko, tak jak mówiłem, Zarzeczny, to były te osoby tak samo jak ja, początek.
Jastrzębski, on też wyspecjalność przyszłą zrobił?
Tak, teraz trzecią robi. Identycznie jak ja, łeb w łeb idzie. My razem chodzimy na szkolenie.
Hmm.
Mhm.
A Jeżowski?
A Jerzewski to nie wiem, jak on wygląda, bo z nim nie rozmawiałem w tej sprawie. A ja nie chcę po prostu, bo może jest inaczej.
Jastrzębski. Jastrzębski został pierwszy, trzeci na przeszeregowanie. Czyli to w marcu został.
Ale nie dostał wyżej. Nie, to było tylko przedłużenie umowy. Na czas nieokreślony. Przeszeregowy.
Trzy pięćset.
Ma, nadal miał, trzy pięćset ma.
To, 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 to się to... Mhm.
To znaczy, to są tematy, powiedzmy sobie, które będziemy...
Dobra, nie, ale to, pan, to są tematy, które oczywiście są do, do rozpatrzenia tylko czternaście gdy zgadzam się.
Mhm. Ja nie mówię na teraz, na dziś, tylko ogólnie, nie? To jest, to jest temat do po prostu przedyskutowania. Bo to też, panie dyrektorze, my nie chcemy żadnej rewolucji, żadnej jakichś takich spraw, bo to nie o to chodzi.
Ale to, to mówię, to musimy sobie tutaj wypracować i wyjść na pewno prostą tylko sami, bo tutaj na pewno, jak mówi prezes, nam tu nie pomoże.
To, to... Mhm.
No.
No, jak powiedział zresztą.
To, to, to tutaj to wiadomo, także do tego tematu spokojnie, jak mówię, w tej chwili właśnie wiem, że są, są jak to mówi, listy, plany, mm, czy treningu skończenia specjalności, to jak to mówi, spokojnie następna tutaj grupa Grupa panów na przyszłe wychowanie będzie szła i awansowania, bo mówię, dwa lata mija, to już na pewno.
Mhm.
Za dwa tysiące siódmy ci wszyscy. No nawet i Jeżowski by się załapał, bo półtora roku to już minęło.
No, jak najbardziej.
Wtedy, więc tu nic nie stoi na przeszkodzie, a zwłaszcza, że to będzie u Jeżowskiego druga, czy też trzecia.
U niego druga. Ale to też przecież się łapie.
Ale starszy inspektor to spokojnie już po dwóch, tak, to mówię, tak, to, to, tak to było, że dwa, dwa, dwie specjalności ten człowiek jako starszy inspektor.
Też się łapie. Też się łapie. No. Nie no, ja mówię, no jest, jest, panie dyrektorze, jeszcze taka sprawa, bo ja rozumiem, że ja oczywiście, wie pan, ja powiem pan wprost, że ja yy, wziąłem na siebie ciężar, be, be, powiedzmy, wiceprzewodniczącego. E, nie, nie powiem, nie było tak, że z własnej woli, tak, yy, ale, ale powiem tak, jeżeli już na takie coś się zdecydowałem, to chciałbym, żeby to było wszystko przede wszystkim sposób załatwiania spraw, czy to z panem, czy z zarządem, czy z dyrekcją tam wyżej, powiedzmy sobie z prezesem, żeby przede wszystkim to było wszystko oparte o współpracę, o normalne podejście, bo tutaj żadnych rewolucji, żadnych jakichś takich spraw, spokojnie.
No dlatego, dlatego jak na, na roboczo przełożymy tak te słowa, to oczywiście, bo wszyscy jesteśmy przy za tym samym, nikt nie może myśleć inaczej.
Mm, mm. Ale oczywiście.
Tylko że my jak działamy, to tak, te pewne sprawy, to zawsze jest rzeczy, to pan może zainicjować, czy przyjdziecie, no przecież jako do kierownika, bo zawsze jest tak i to powiedzmy no było umawiane, ale powiedzmy no nie zawsze egzekwowałem wystąpień pisemnych, ale to wniosek jest zawsze od kierownika.
Mhm.
O to, że z uwagi na to proszę, wnioskuję o i tak dalej.
Mhm.
I te tematy przede wszystkim jako wy zawsze możecie zawsze siąść, porozmawiać, przyjąć politykę, tak jak zresztą i kierownik powiedzmy stara się to, uważam Jacek jak najbardziej, właśnie chociażby te planowe szkolenia, to co umożliwia i zabezpiecza potrzeby chociażby samej firmy, nie?
No oczywiście.
Czego na pewno, że szczerze u Stankiewicza nie było i o tym nie mówić, to no, on, on w ogóle się spalił, no, jako, jako ktoś, kto miał dowodzić, no.
Panie dyrektorze, jeszcze raz. No przecież to jest, no przecież, panie dyrektorze, ja nie będę powtarzał drugi raz, że to była dobra decyzja i tutaj nikt absolutnie, niech pan zobaczy.
Tak bym rzekł. I, I dlatego, już mówiąc o tym naszym działaniu na naszym podwórku, to oczywiście tą politykę tutaj chłopaków młodych, nawet w jakim sensie, gdzie i kiedy, no to też możecie się tam umówić się wpaść do Jacka, pogadać, to tam oczywiście my możemy tu jako do informacji, nie?
Mm. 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 Mm.
A, a, bo i tak potem po prostu Jacek on tu chodzi i tu jak przedstawia i tak dalej, to na pewno uzgadniamy, ja samo to potwierdzam, co tu mówię.
Mhm. Mhm.
To jak zrobicie, to będzie. Czy teraz mówię, jaką dalszą, czy dalszą szkołę, czy, czy na, bo to powiedzmy sobie No, dlatego to my możemy na podwórku, na naszym, czyli kierownik, dyrektor. No.
Ja tylko chciałbym jedną rzecz powiedzieć.
I to spokojnie wychodzi.
Tutaj pan po prostu się na mnie zdenerwował, że ja coś robię za pana plecami. Ja to uzgodniałem z Leszkiem. Pytałem się, czy mam przyjść do pana. No kurczę.
Dlatego ja powiem tak, nie całkiem, no bo to z Leszkiem też rozmawiałem, troszeczkę tutaj mi się tłumaczył i tak dalej, że przeszło, aczkolwiek prawda jest taka, że ja to już kiedyś zaskarżyłem, że wszystkie jakiekolwiek jakieś tam pisma do Warszawy stwierdzili, że to powinien zawsze być podpis prezesa.
I panie dyrektorze, ja powiem tak.
I nawet ja się mówię to, bo pana to wystąpienie ma być prawo, tylko powiedzmy to, co na przykład szkolnik tutaj nam Leszek, że po prostu no, przygotowuje te pisma, ale no powinien mi podsunąć, jak to mi do podpisu, powinien mi to chodzić, no ale powinno być, nie?
Panie, panie dyrektorze, panie dyrektorze, nie, by, nie było w tym złej wiary ani Leszka, ani mojej.
No nie, i dlatego przecież ja tylko rozmawiam, a nie dlatego, żeby tu szukać jakiejś wyzwania.
Naprawdę, to... Bo, bo Leszek chciał mi pomóc, powiedział jak załatwić, załatwiliśmy to.
I, I to jak wróciło, to ja sobie też opiniuję, ja się wcale to się nie opieram na stronę, tylko jak rozmawiam, żeby była no, konkretny argument logiczny do napisania, do wysłania będzie świetnie.
Hmm. Hmm. Panie dyrektorze, jak trzeba będzie, będą problemy, ja to zapłacę, to nie ma problemu, nie chodzi o to.
Ja tam myślę, że i też nie będą problemy, no.
Bo to naprawdę nie chodzi, jeżeli tutaj...
Jak już. Tylko, tylko że ten argument zawsze jakiś, że tutaj na przykład fakt jest taki, że to wypadku.
No to tak wygląda, no poważnie, no moja żona to już ma mnie dosyć, jak słyszy, że ja mam kolejny, gdzieś tam się uczę, to już ma, to już,
Ale to, to się zgodzę, że w tym okresie to się, to, bo praca zawodowa z życiem osobistym niestety w tym okresie leci. No.
no to, to, no to
To wie pan, człowiek też był młody, powiedzmy, <laughs> trochę jeszcze może przeleciało, no i tak może nie, no, odchowana pewnie to tak inaczej jak u was. Dobra, tak się odchowana.
dobrze.
Ale, ale oczywiście, że, że te pretensje niestety to są dodatkowe, które tam, jak to mówi, troszeczkę, no, z jednej strony krwi psują, a z drugiej strony dokładają takiego dziegciu, no. Do tej jakiejś takiej satysfakcji czy przyjemności, bo człowiek ma jak taką, lubi trochę, może się działa, uczy się szkoli, to ma tą przyjemność, no ale potem słyszy, no tak, tam no troszkę tego, a to nie zaniedbuje to, albo dyskomfort leki, no, albo dyżur.
Ja, no to właśnie tak jest.
<laughs>
A i jeszcze jedną rzecz powiem, jeśli chodzi o działalność związkową. Panie dyrektorze, ja powiem tak, to jest między nami. Pan by chciał jako wiceprzewodniczącego mieć przed sobą na przykład Janusza Stankiewicza?
Ja chyba. <laughs>
No, no nie, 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 no konkretnie. Panie, panie dyrektorze, no.
Wie pan, nie no to przecież no, no niech pan nie porównuje, no przecież dlaczego?
Dobra. To teraz pytanie moje jest takie. To niech prezes i cała dyrekcja nie narzeka na mnie, bo mogą, naprawdę, bo to, że związek powstał, to nie jest moja przyczyna, to nie ja się do tego przyczyniłem, to nie, że wiceprzewodniczącym sam się wymianowałem i że tak to poszło.
To jest profesjonalne.
To nie jest mój wymysł. To, że akurat, to, że...
No na pewno, bo jak nie wiem, pan się no Robiliście to jakoś tam coś i od razu.
To jest w ogóle sprawa jeszcze prawdopodobnie przed przejścia, przed przejścia mojego tutaj do, do pracy.
Nie, to, że tam zawiązywali, czy takie, to jest tak.
Główne problemy, które się nawarstwiły, to po, pochodzą z okresu, kiedy...
Ale przecież powiedzmy sobie mało tego, wie pan, to można od razu jeszcze inaczej, jakby tak chciał ktoś sobie domniemywać, no w końcu przyjęliśmy Śniadka za gratą, nie? I się od razu organizacja zlała, nie?
No, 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 no tak, no, ale to żaden związek znowu.
No, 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 no.
Tak, to żaden.
No a co on, a co ma to można powiedzieć wspólnego na tyle, że ktoś tam gdzieś powiedzmy, no jest jakiejś dalekiej rodziny i, i nazwisko.
Tak, nie. To nic. Nie, to w ogóle nawet nie wykorzystujemy tych koneksji.
No dlatego, dlatego mówię, ale jak ktoś, no nie wiem, ten zbieg okoliczności się złoży, to on mówi, no tak, to wszystko wiadomo, tak było, jak to mówi w kamienie, no.
No, no dlatego, panie, no to dlatego tłumaczę. Dlatego tłumaczę. Dlatego mówię jeszcze raz, naprawdę przede wszystkim sprawa jest jedna, że działalność na szkodę własnej firmy, na przykład z mojej strony, to jest ostatnia rzecz, którą bym zrobił. To dobrze pan o tym wie, bo pan mnie zna.
No, przecież,
I nie ma takiej opcji, więc
przecież mówię, na tyle znam, że ma pan zdrowy rozsądek i jak to mówi, myślenie. Przecież wy dopiero jak nie zaczynacie, to, to jest wasze miejsce pracy, no to przecież to co innego jak mówię emeryt mówi Stankiewicz, nie, no to jest może telewizor.
panie dyrektorze, dlatego... A oczywiście, że zwisa, no.
No ile ja mam? Pięć, sześć lat emerytury, to, to, to wie pan. I, i, i dlatego, jak już to tylko można chwalić, że właśnie, jak to mówi pan, bierzecie to.
Dlatego, dlatego mówię, bo nie, bo oficjalnie prezes mówi, że cieszy się, że ja ze mną rozmawiam, a ja tu słyszę, że narzeka. No to wie pan, troszeczkę to jest nie fair, bo, bo, bo my generalnie poruszamy tematy, które są, no nie uderzają w nikogo, to są sprawy organizacyjne.
Bo w tym wszystkim, ja myślę, że jak już na razie, to ja bym powiedział tak trochę uderza, nie jak, jak to mówię, też o takim moim trochę odczuciu, że po prostu tak jak pan, czy zaczynacie jakby tą działalność trochę się ucząc. No bo w końcu, wie pan, pewnych spraw, no też jakieś tam doświadczenie, jakieś tam y, zasady, nie wiem, sposób i tak dalej, no to może gdzieś ogólnie też jest, znaczy w jakich sprawach, w jakich tematach, co powinno, w jaki sposób, bo to czy ustawa tamta, powiedzmy, o związkach reguluje, czy, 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 czy jeszcze jakieś tam inne instrukcje i wytyczne, czyli jak wszystko się po prostu trzeba nauczyć.
Mhm. Mhm.
I na razie ta działalność jako taka może spontaniczna, no chociażby załatwienie problemów, to można to poczuć jako właśnie, no tacy, jakbym to nazwał, amatorzy, o. <laughs> Wzięli się, ale to dobrze, że amatorzy, no ktoś kiedyś trzeba zaczynać, nie? To i on amatorem zaczyna i z czasem się robi to profesjonalista. To?
Dobrze, w każdym razie, no, no amatorzy.
Zawsze nie wiadomo ten Dlatego tutaj, dlatego tak to może jest, że to po prostu czasami takie czy wystąpienia, czy jakby tematy strzelacie może jakby od razu, bo nie konkretnie całkiem w to miejsce, albo nie taką drogą po kolei, no po prostu, ale to spokojnie, to przecież nie powinnam to ani w życiu, ani osłabiać, bo ja mówię, po tylu latach zresztą wiadomo, w każdym działaniu, każdego człowieka, nawet najlepszego
Mhm.
Są, jak to mówi, takie miejsca, które są słabsze, gdzie można na to się powinno się, może on się tym zastanowił, bo mówię, im to czasami dłużej, a nawet tym to może się bawi, że już uważa prawie tak jak to papież, no nie, no nie, i nie, ale, ale czasami można właśnie i powiem, taka organizacja powiedzmy jakaś zewnętrzna bardziej uzmysławia, no. I, i to jest, uważam, totalny plus. A teraz tylko właśnie tematy, jak to mówi, żeby zamieniało to tej, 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 tej takiej działalności, że a po nas to chociażby potop, no bo, no bo wiadomo, że przecież wszyscy tutaj pracujemy wszyscy na tym samym.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze, ja powiem tak, pamięta pan rozmowę moją, ja chciałem się tu zatrudnić, tak, a, a nie, że ktoś mnie tutaj wciągnął, czy tam jakiś sposób.
Hmm. No bo to wtedy jeszcze było na zasadzie takiej, że no rozmowy tu tylko, jak to mówi, ze mną i starszaka.
No tak było. Tak było. Dokładnie. Zada mi pan pytanie, czy to jest moja docelowa praca, tak, do emerytury? Tak.
No.
Jeżeli tak, to pan myśli, że ja jestem w stanie zrobić krzywdę tej firmie?
Nie, i dlatego wie pan, no przecież ja na pewno, jak to mówi, takimi kategoriami nie, ani myślę, ani wie pan, rozpatruję, bo to dlatego, dlatego, dlatego spokojnie, przecież wie pan, no pan, pan jest na razie, no w tej organizacji działa, aczkolwiek jeszcze pewne ruchy, no chociażby osób innych, no mogą w jakimś sensie w różny sposób być jeszcze I na to może pan mieć wpływ albo nie mieć, a to jest inny temat.
Wie pan, ja powiem wprost. I ja jestem wiceprzewodniczącym. Nie na wszystko mam wpływ.
Dlatego, dlatego i to, i za wszystko pan też nie może się chociaż nie ma to.
No, także tutaj, ale jest jedna sprawa. Ale jest, ale, ale, ale jest jedna sprawa. Jeżeli, jeżeli poważnie, yy, widzę, że tak zaczyna być, zarząd podejdzie do związku, naprawdę wysłucha tych próśb, bo to są prośby, tak, a nie groźby, i zaczniemy działać wspólnie w tym kierunku, żeby to rozwiązać, to nie ma problemu, tak?
Mhm. Nie.
I powiem panu wprost, że jeżeli te tematy zostaną załatwione, to może się okazać, że za rok, za dwa rozwiązujemy związek, bo jest w porządku, tak?
Znaczy wie pan, rozwiązywać to może powiedzmy, jak nie ma tematu, to związek jest, tylko no po prostu jak to mówi, no
Ale wie pan, jak tematy będą rozwiązane, to powiem panu wprost, jeżeli się wszyscy dogadamy, to może rozwiążemy go, bo to nie ma sensu trzymać organizacji, która się tam, wie pan, formalnie ma coś załatwić, skoro da się inaczej, bo takie, takie są realia.
patrzy.
Związek powstał, bo, bo skończyły się, skończyła się pewna droga formalna, czy, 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 czy coś trzeba jeszcze więcej, no.
No, no dobra. No powiedzmy, że może tutaj nie wyczerpaliśmy wszystkich yy, dróg przepływu informacji tego, czy zastrozów.
Ale panie dyrektorze, tak i, i tak, i tak i nie, bo niech pan zobaczy, część problemów, które my poruszaliśmy z panem dyrektorem, sam pan wie, że z Warszawą, no, no rozkładamy ręce. Dopiero sprawa powstania związku daje szansę, że zaczną z nami rozmawiać, prawda?
No, no na pewno to jest racja. No jest o wielu tematach, które, wie pan, no niech się chociaż tylko trochę z tego jakby uda, czy tam to już jest, to już jest dobrze.
No, dokładnie. To już jest na plus. No właśnie, in konto. I jeżeli to jeszcze uda się na plus dla całej firmy, nie tylko naszego działu, to super.
Jeżeli to dalej, mówię, widać, że coś tam jest poukładane, to w miarę jakoś tam sensowne, no to przecież wiadomo, że no mówię, zawsze lepsze jest gor, gor, złym czy gorszym tego dobrego, bo jak coś jest dobre, to nie próbować ulepszać, bo się może cholera popsuć.
To znaczy nie, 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 tu gdzie jest, tu gdzie jest dobrze, to, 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 to trzeba stwierdzić, że jest, tak?
I nie, ale dla, dla, dlatego mówię, że jeżeli tam gdzie coś się już nawet trochę logicznie nawet już pozmienia, no to oczywiście, że nie jest może jeszcze, no bo to są, zależy jakie zawsze no, bariery i kryteria ustawimy, nie?
Mhm. Mhm.
To już jest sobie nieźle, no. No jest spokojnie, no to, to działalność to.
Znaczy, ja powiem tak, no jeżeli, jeżeli moja działalność i moja osoba jako wiceprzewodniczącego jest źle kojarzona, to dobrze, to ja się wypiszę, tylko pytanie moje jest takie, jeżeli nagle się okaże, że inna osoba będzie, wie pan, to może być gorzej, no, no to
Nie, ale ja bym powiedział tak. Panie Dawidzie, ja powiedział tak, każdy pracuje jakby z jednej strony na swoją opinię. Przy czym na tą opinię no czasami trzeba popracować i długo i to tak nie popsuć.
zgadzam się.
Nawet w tej działalności swojej, tutaj czy tej związkowej teraz, to niestety jest to praca, którą wymaga i czasu, i, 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 ale własna praca świadczy właśnie dopiero o. I trudno wymagać, żeby było o, w tej chwili ile tam, no nie wiem, minęło mi.